Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie próbujemy wygrać reprezentacją Polski Mistrzostwa Europy dwa tysiące dwudziestego czwartego. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj mamy najcięższego rywala, dzisiaj mamy duży mecz, bo nie jest to tylko starcie z Francją, czyli najmocniejszą drużyną tutaj w grupie na papierze, ale jest to też mecz o awans. Mecz o awans, którego jeszcze nie mamy oficjalnie. I właśnie patrzyłem tak w miarę na to, co jest najważniejszą rzeczą, jak dwie na przykład drużyny mają tyle samo punktów. Tylko problem jest taki, że przeczytałem ja wszystkie te zasady odnośnie jak dwie są drużyny, ale jak są trzy, to właśnie już jest, wydaje mi się, cięższa sprawa. Jest bardzo realna taka opcja, że tu trzy drużyny mogą mieć tyle samo punktów. Francja, Holandia, Polska. Normalnie jak są dwie, to z tego co widziałem, to decyduje to, kto zdobył więcej punktów w meczach bezpośrednich. Czyli na przykład załóżmy, że nie wiem, jakbyśmy, na przykład nie wiem, jakby Francja awansowała z pierwszego miejsca, a my byśmy skończyli na takiej samej liczbie punktów co Holandia, to my byśmy chyba awansowali właśnie, bo my z nimi wygraliśmy. Więc tak mi się wydaje, że to czytałem w Wikipedii. Więc no nie wiem, po prostu powiem tak, najłatwiej byłoby przynajmniej zremisować, ale wiemy, że będzie to mega ciężkie. Wiemy, że to będzie bardzo, bardzo ciężkie, więc nie wiem, dam z siebie wszystko, spróbuję tutaj właśnie przynajmniej zgarnąć ten remis i awansować, ale co się ostatecznie wydarzy, to się tutaj oczywiście za chwilkę dowiemy i możemy przechodzić do dzisiejszego pojedynku. Też tak w ogóle nagrałem ten film już po meczu towarzyskim pomiędzy reprezentacją Polski a reprezentacją Ukrainy, która Polska wygrała trzy jeden. Powiem tak, jakby jeśli chodzi o odnośnie tego meczu, jestem na pewno szczęśliwy, że Polska wygrała, choć i tak patrzę na to właśnie tak z przymrużeniem oka, bo jednak jest to mecz towarzyski, gdzie też obie ekipy nie wyszły tak pełni podstawowym składem, dlatego tak nie patrzę na to właśnie tak jako, nie wiem, że to jest coś, przez co jakby powinienem, nie wiem, na przykład nie wiem, teraz myślę, że Polska nagle będzie lepsza, albo coś takiego. Po prostu fajnie, że wygrała Polska, ale jednak to nie zmienia na razie niczego tak naprawdę, jeśli chodzi o moje oczekiwania, jeśli chodzi o to, co się może wydarzyć na Euro. Tym bardziej, że też nie gram tam z Ukrainą, a tutaj Robert Lewandowski ma dużo miejsca. Ma mega dużo miejsca Robert Lewandowski. Robert Lewandowski to jest gol, siódma minuta, Lewandowski się nie zatrzymuje. Strzelił w meczu pierwszym dwa razy, strzelił w meczu drugim dwa razy i teraz strzela w trzecim meczu. Lider strzelców tutaj na tegorocznym Euro cały czas się nie zatrzymuje i strzela najważniejszą możliwie bramką, bramkę jak na razie w tym turnieju. Bo to jest bramka, która nie powiem, że nam daje awans, ale nam zwiększa szanse, bo przypominam, że my musimy przynajmniej zremisować. Przynajmniej zremisować.
Tym bardziej, że właśnie jeśli mylę, remis nam daje nie tylko awans, ale też remis nam daje pierwsze miejsce w tabeli. Bo będziemy mieli siedem punktów. Jeśli byśmy właśnie zremisowali, to my mamy siedem punktów. Francja wtedy nie, jeśli Holandia wygra oczywiście z Austrią, to Francja wtedy wypada, bo Francja ma cztery punkty, a Holandia ma sześć, jeśli właśnie tak wszystko się potoczyło. Więc, e, więc właśnie dla nas remis daje też nam pierwsze miejsce, więc po prostu ogromne by, by to było naprawdę. Gdybyśmy w grupie z Holandią, Francją i Austrią wyszli z pierwszego miejsca, gdzie na pewno są realne, jest realny scenariusz, że może nawet Polska nie wyjść z grupy i to skończy czwartym miejscu. Jest taka na pewno niestety realna szansa. Dobrze, Wojtek. Już się bałem, że jak w każdym pierwszym meczu szybko stracimy to prowadzenie. Jeszcze tutaj podanie, super. Szymański. Jeszcze tutaj wrzutka, jak chciałem do Roberta tutaj, ale nie udało się to nic. Pięknie Szymański, ale piłka i tak dla Francji, ale dobra walka tutaj na pewno. Pięknie Matty Cash. Nie chciałem tego robić, nie chciałem bardziej, walczyć o piłkę bardziej niż wybijać piłkę, no ale mogło być gorzej na pewno. Wybić tą piłkę, dobra, nie udało się to zbytnio. Jeszcze teraz wygrać, super. Dobra robota tutaj, Piotr Zieliński, jeszcze tylko właśnie puścić tutaj Zalewskiego. Nikola Zalewski może spróbować atakować w sumie. Nikola Zalewski niestety tego nie zrobił, to byłoby... No nie wiem, nie wiem, czy bym mógł zaryzykować stwierdzeniem, że mamy awans, abyśmy wyszli na prowadzenie dwa zero. Ale bardzo realnie, bardzo realnie mogło tak być. Dobry wślizg tutaj. To chyba po tym, chyba po tym ślizgu to się wydarzyło, Frankowski nagle ma tutaj uraz. To jest chyba faul Frankowskiego, nie? Myślałem, że tam właśnie tak zatrzymywałem, że właśnie będzie odgwizdany faul. Frankowski akurat to zawodnik, który może coś tutaj wiedzieć o francuskim futbolu, bo już e, nie wiem w sumie ile gra, z dwa lata może Lens gra? No ale zna się właśnie na takim francuskim futbolu. Piękne przejęcie piłki. Matty Cash. Dobra piłka Frankowskiego. Frankowski właśnie troszeczkę ma tutaj uraz, ale biegnie. Próbowałem znaleźć tutaj, ale niestety się zamkła, może powiedzieć, ta droga na to podanie.
Oj, niestety Matty Cash. Szkoda, myślałem, że go mam. Myślałem, że na sto procent go mam. Czemu ten mecz, ten mecz, powiem tak, dobra, jakby w, jestem w stu procentach szczęśliwy, jeśli ten mecz się potoczy jak wszystkie pierwsze mecze, jak pierwszy i drugi mecz, jakby biorę to w ciemność, teraz tak będzie, ale czuję, że tak nie będzie. Boję się, boję się dość mocno, że tak nie będzie. Bo jednak nie ma szans, że będzie znowu trzy do dwóch, a tam już nawet nie chodzi tylko o to trzy do dwóch, bardziej chodzi o to, że no ciężko będzie wygrać, ciężko będzie wygrać. Mam wrażenie, że to była ta szansa, którą nie wykorzystaliśmy po prostu. Seba Szymański, a nie, nie jest Seba Szymański, to jest Damian Szymański, jeśli mnie zawsze mylę to imię, e, właśnie, czy to jest ten drugi Szymański, czy to jest chyba Damian. Sam tak Kingsley Coman w sumie nam pomógł, bo sam wyszedł tutaj z piłką, spadek formy. Jeszcze jak na razie Coman chyba tam, jeśli dobrze widziałem, właśnie nie ma ani jednej bramki strzelonej na tegorocznym Euro. No ale nie, nie, nie widziałbym tak naprawdę, jakby nie brałbym jego jako główny problem, no bo problem na pewno jakiś jest, no bo jednak jak, jak muszą tutaj do końca walczyć i są obecnie w nie najlepszej sytuacji, no to na pewno jakiś problem jest tej reprezentacji. Czy to jest żółta kartka dla Zaira Emery'ego? Tak jest, to jest żółta kartka dla młodego Francuza. Powiem tutaj na blisko. To jest akurat Kędziora, szkoda. Jakby to... Czemu to nie mógł być ktoś przynajmniej lepiej atakujący? Nawet pomocnik jakiś. Jakby to był jakiś pomocnik, jakiś dobry gracz miał, to nawet może się pokusił o próbę jakąś, a tak no to... To niezbyt. Dobrze, tutaj Kamiński. Nie rozumiem, e, pił faul dla nich, jeszcze super, na, na faulowami, tak. Nie rozumiem, czemu właśnie to się tak często dzieje w tych złych sytuacjach. Ten zawodnik tak głupio, niepotrzebnie, bez żadnej jakby... Nie chce aby tego robić, a on po prostu tą piłkę sobie wypuszcza niepotrzebnie. To było za mocne? To było za mocne. No nic. I tak właśnie będziemy mieli koniec już. Wiedziałem, że jakby warto spróbować, ale troszkę za mocno tam podałem. jeden jeden po pierwszej połowie. Za szybko przy, za, za szybko, za szybko właśnie kliknąłem tutaj dalej, żeby przejść, ale chyba widziałem Holandię prowadzącą dwa jeden. Chyba widziałem Holandię prowadzącą dwa jeden. Oczywiście w takim wypadku jest dla nas dobrze, jak jest remis, ale no dobrze wiemy, że Francja i to Francja, która wie, że nie może sobie pozwolić na remis, no to nie będzie łatwa na pewno druga połowa dla nas. Liczę, że może jakoś z kontrę ich złapiemy. Faul to był? To był naszym zawodniku? Tak, to był naszym zawodniku właśnie. Liczę, że właśnie może jakoś ich z kontry złapiemy, no kto wie. Wygrać to jeszcze, dobra.
Piotrek Zieliński, spróbujemy strzelić. Ta piłka odbiła się rykoszetem i mogło się to źle skończyć dla naszych rywali. Dobre przejęcie tej piłki. Nie poczęte, może troszeczkę to mogło być troszeczkę ryzykowne. Wojtek jeszcze do Mateo Casha, tutaj ma dość dużo przestrzeni Cash. Frankowski ma Hernandeza tutaj, więc nie taki wolny zawodnik oczywiście. Robert Lewandowski, Robert Lewandowski po profesorsku. No to jest niesamowite, jak te mecze są podobne. Ten sam praktycznie scenariusz. Znowu to jest mecz, gdzie dublet ma lewy. To jest niesamowite, naprawdę, ale pięknie przyjął na spokojnie, odwrócił się, strzelił bez problemu. Jak Prime Lewandowski praktycznie. Pięknie naprawdę zrobił. Świetna asysta też Frankowskiego. Piękny obrót. Świetnie zrobił. Wykończył. Super. No teraz nie ukrywam, że to już naprawdę mi daje ogromną nadzieję. Bo muszą w pół godziny strzelić nam dwie bramki. Cały czas właśnie warto przypomnieć, że ten remis jest dla nas dobry. Nie jest to coś, w co celuję, wiadome, bo jednak jak prowadzimy, to nie, nie celuję w to, ale nie byłoby to dla nas okropne. Za łatwo. Griezmann. Dobrze tutaj, a jeszcze mają strzał. Pięknie Wojtek. Dobrze tutaj nic się gorszego nie wydarzyło, bo mogło to się skończyć źle, naprawdę źle mogło się dla nas skończyć. Troszeczkę Zieliński tutaj niestety nie był tak ustawiony, jak liczyłem, że będzie ustawiony. Kolo Muani teraz. Dobrze tutaj, jeszcze piłka tutaj podana jedna, Robert Lewandowski do Szymańskiego. Dobrze tutaj znaleziłem Frankowski. Przemysław Frankowski i to jest gol i to jest awans do fazy pucharowej. I naj-, najśmieszniejsze jest, myślę, że to, że to będzie bardzo możliwe, że ponownie trzy dwa, bo jakby cały czas Francja ma szansę strzelić na bramkę. Więc to jest niesamowite naprawdę, co się tutaj dzieje. Każdy mecz strzeliliśmy trzy bramki.
W każdym meczu mieliśmy dublet lewego. A co jest najważniejsze? Że mamy awans do fazy pucharowej. Teraz mogę to powiedzieć. Teraz mogę powiedzieć, bo dwadzieścia minut na mnie strzelam. I to jest też jest takie jakby duże zwycięstwo w takim kontekście, że teraz jakby przed, przed tym, przed, jak początku serii nie wiedziałem, jak to będzie wygląda, a teraz mogę też spokojnie powiedzieć, że jesteśmy w stanie wygrać to Euro. Bo jak pokonujemy reprezentację Francji, prawdopodobnie to zrobimy, no to jesteśmy w stanie pokonać każdego. Jesteśmy na pewno w stanie pokonać każdego. Kamiński teraz. To będzie piłka dla nich chyba. Ale tak nie, dla nas rożny, dobra. Frankowski może wrzucić piłkę. Robert Lewandowski. Chciałbym... Tak właśnie, szkoda mi, że on tyle ma tych dubletów, a jeszcze ani jednego hat-tricka i tego mi troszkę szkoda. Frankowski może pokusić o dublet, nie, ale powiem tak, hat-trick byłby spoko, ale i tak jest liderem strzelców, a myślę, że powinien sobie zasłużenie zdecydowanie Robert odpocząć już i być gotowy na fazę pucharową. Kto jest najbardziej zmęczony tutaj? Mam wrażenie, że jeden ze skrzydłowych. Ostatnio kto siadał? Zalewski, bo ostatnio siadał, więc teraz niech Frankowski sobie odpocznie i Grosicki za niego wejdzie. Myślę, że kto jeszcze tutaj może odpocząć? Myślę, że Piotrek może też odpocząć. Też chciałbym, żeby Piotrek sobie odpoczął i na razie czego nie doznał urazu. Mati Cash jest dla mnie też istotny, choć on e, nie jest zmęczony, więc na przykład Kędziora może odpocząć. I albo Slisz za Szymańskiego, albo Bereszyński za na przykład Kamińskiego. Myślę, że jednak właśnie też, żeby chcę tych najważniejszych dla mnie zdjąć. I właśnie Cash też bym zdjął, bo jest dla mnie ważny, ale jednak on ma dość duży ten pasek kondycji. Chcę tych najważniejszych, czyli właśnie przed Lewy, Frankowski, Szymański, Zieliński ściągnąć, bo oni nie chcę, żeby jakiegoś głupiego urazu doznali nagle bez... Choć Frankowski sami tak dozna jakiegoś urazu tam. No, oczywiście tutaj zmiany wykorzystujemy. Czy nam została, została nam jedna zmiana, czy już nie, bo zapomniałem. Nie, nie została nam jedna zmiana. Właśnie tutaj już właśnie przekroczyłem ten limit. Dobra, miałem właśnie tak, się myślałem, czy na pewno zrobiłem te wszystkie zmiany. Tak, zrobiłem wszystkie zmiany. Arek Milik, właśnie próba Arka Milika, która tutaj wchodzi. Niestety kontuzja na samym początku meczu. Mam naprawdę nadzieję, mam naprawdę dużą nadzieję, że nic mu się nie stało poważnego, ale będąc szczerym, nie czuję, nie czuję jakby, że to jest coś, co pozwoli mu grać na Euro. Mam takie niestety złe przeczucia, że na Euro nie zobaczymy Arka. Tak niestety czuję. Ale mam nadzieję, że jednak ostatecznie, jakby na obecną chwilę właśnie jak to nagrałem, to jeszcze nic nie wiem oficjalnie. Więc mam naprawdę nadzieję, że nic właśnie poważnego, ale ciężko mi w to wierzyć szczerze, że to jest coś, że może wrócić i może grać na Euro. Na Euro, które już się zaczyna za tydzień. Za tydzień się właśnie już Euro zaczyna. Wiadomo, że Polska nie gra pierwszy dzień, mecz otwarcia, ale jednak.
Zalewski, pięknie. Zalewski biegnie. Zalewski może biec cały czas. Czy pierwsza strzelimy cztery bramki w meczu Euro? I tak nie będzie, a może będzie i tak będzie, bo to jest gol Kamila Grosickiego. Wow, Kamil Grosicki trafia na Euro z reprezentacją Francji. Jak niesamowicie to brzmi. Jak niesamowicie to brzmi, ale to są fakty, to są fakty. Choć w sumie no, Kamil Grosicki też przecież, mam nadzieję, że mnie pamięć nie myli, przy na mundialu grał z e, reprezentacją Francji oczywiście, więc to też nie jest tak, że nie grał w takich dużych imprezach w ostatnim czasie, z takimi dobrymi, dobrymi drużynami, ale jednak. Piłkarz sezonu Ekstraklasy, bo się nie mylę chyba, właśnie nie, niezbyt aż tak śledzę Ekstraklasę dokładnie, ale z tego co widziałem, wydaje mi się, że widziałem właśnie, że Kamil Grosicki był, był zawodnikiem sezonu, więc zawodnik sezonu Ekstraklasy strzela bramkę na Euro z reprezentacją Francji. To też brzmi ciekawie na pewno. To jest niesamowite, prawda? Jak dla mnie to jest niebywałe wręcz. Z Holandią i z Austrią strzelamy trzy bramki, a z Francją strzelamy cztery zero. cztery znaczy bramki. I to jest absolutnie niesamowite, że na jakby no odczuciowo, po, odczuciowo cięż, ciężko mi powiedzieć. Jakby mam wrażenie, że nie wiem, jakby ciężko mi powiedzieć, która mecz był najcięższy, <laughs> ale no na papierze no to wygląda jakby to, jakby to ten mecz był najłatwiejszy. Jeszcze Arek Milik prawie dołożył bramkę. To wygląda właśnie, jakby ten mecz był najłatwiejszy. Najcięższy mam wrażenie, że był jednak ten mecz z Holandią, mam wrażenie. Tak mi się wydaje, że ten mecz z Holandią, bo jak strzelili mi pamiętam jeden jeden, to coś czułem, że to może się źle wszystko potoczyć na tym, tym turnieju dla nas, ale jednak nie. A myśl, myślę, że chyba mogę też szczerze powoli powiedzieć, jakby, że, że no naprawdę chyba, patrzę też na sytuację, mam wrażenie, że Austria miała więcej sytuacji, tak jakby przypominam sobie, Austria, Holandia, te dwie ekipy miały więcej sytuacji, to już właśnie naprawdę mecz z Francją był tym <laughs> najłatwiejszym meczem, to jest niesamowite. Mógłby to sędzia już zakończyć, bo i tak ta druga bramka mi nie, nic nie da i tak Francja żegna się z Euro na fazie grupowej. To brzmi niesamowicie, ale takie są fakty. Koniec. Polska wygrywa cztery jeden. Powtórzę, Polska wygrywa cztery jeden. To jest wynik, który my, myślę, że mogę sobie dać rękę, mógłbym sobie dać rękę uciąć, że nie wydarzy się w rzeczywistości, ale fajnie, że przynajmniej tutaj mamy taki piękny wynik. Nie tylko zwycięstwo, bo same zwycięstwo jakiekolwiek każdy brał w ciemno, czy jeden zero, czy jakiekolwiek, ale nie tylko zwycięstwo. My, nie, nie chcę powiedzieć, z jednej strony zdominowaliśmy, ale mogę powiedzieć, że ich zdeklasowaliśmy na przykład. Jednak klasowo byliśmy na wyższym poziomie niż oni, bo jednak domina- do dominacji mam wrażenie troszkę więcej trzeba. I tak, Holandia wygrała dwa jeden z Austrią, a więc razem z Holandią awansowaliśmy. Holandia, myślę, że się spodziewałem, szczerze spodziewałem się, że Holandia awansuje, ale z Francją nie z nami, a my zdobywając dziesięć też bramek. Czy jest jakaś lepsza ofensywa od nas? To też właśnie jest ciekawe. Kto będzie z nami grał w fazie pucharowej? To jestem też e, ciekawy tego. Portugalia.
No, mamy rewanż, mamy rewanż. Kto wyeliminował Polskę w dwa tysiące szesnastym roku? Portugalia. Więc mamy szansę, nie na tym samym etapie, bo to było w ćwierćfinale, ale mamy szansę na rewanż. Szwajcaria gdzieś jest? Szwajcaria jest. I co jest ciekawe, gdybyśmy skończyli na drugim miejscu, gralibyśmy ze Szwajcarią, którą w rzeczywistości na, w tym dwa tysiące szesnastym Polska grała w jednej ósmej. Co jest dość niesamowite, ale dobra, Portugalia, no ciężko, ciężko, ciężko. Choć tak już mówiłem, po tym jak pokonaliśmy Francję, wierzę, że możemy pokonać każdego. Naprawdę wierzę, że możemy pokonać każdego. Robert oczywiście cały czas najlepszym strzelcem. Coraz bardziej mi się wydaje, że nawet jeśli nie wygramy, to i tak Robert wyjedzie z, ze statuetką za najlepszego strzelca. Stąd z Euro właśnie takie mam wrażenie. Frankowski cztery asysty, więc ma tylko jedną asystę przewagi nad Frankiem de Jongiem. Czysty kąt nie zachowaliśmy, ale nie muszę zachować. Jak będziemy wygrywali wszystko, to nie musimy zachować tych czystych kąt. Jeszcze coś chciałem sprawdzić tutaj. Coś się chciałem sprawdzić. Aha, dobra. Chciałem sprawdzić właśnie, czy była jakaś lepsza ofensywa od nas. Jestem ciekawy. Bramki zdobyte. To jest sześć, to jest sześć, my dziesięć. Nie, nie było żadnej. Czyli możemy powiedzieć, że jesteśmy też najlepszą. Ogólnie też jesteśmy, nie, tylko Gruzja awansowała z pierwszego miejsca w grupie z Portugalią, Turcją, Czechy. Gruzja, która, jeśli dobrze widziałem to na tych menu, e, to jest ich pierwszy, pierwsze euro. Pierwszy raz są w fazie grupowej euro. I oni właśnie zdobyli dziewięć punktów, komplet punktów i awansowali z pierwszego miejsca. Wow, po prostu wow. Czyli Polska i, Polska i Gruzja to jedyne drużyny, które zdobyły komplet punktów w fazie grupowej. To brzmi niebywale. To brzmi jak nawet nie z jakiejś historii, bo nikt nawet takiej by historii nie wymyślił. Wow, to jest niesamowite na pewno, ale my już musimy się skupić na tym, co w następnym odcinku, czyli jedna ósma finału z Portugalią, a więc w następnym odcinku zaczynamy fazę pucharową Euro. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!